Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie, które zadało kilka osób. Pytanie brzmi, czy w pandemii odwoływać ślub, chrzest, komunię? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie jest krótkie i niektórzy pytali o ślub, niektórzy co z komunią, niektórzy pytają, czy chrzest teraz robić, czy przyspieszyć, czy później, czy jest zagrożenie życia. Ogólnie chodzi o sakramenty, ale myślę, że tutaj najbardziej wybijającym sakramentem się jest ślub, kiedy są podjęte bardzo konkretne plany. Macie ślub w kwietniu, macie ślub w maju. No i co teraz zrobić? Jak to rozwiązać? Jestem proboszczem i powiem Wam, jak ja to rozwiązuję, co mówię osobom, a też jak osoby na to reagują, co też gdzieś słyszę od innych księży. Na przykład z komunią słyszę, że przekładają komunię na listopad, na taki bardziej bezpieczny termin, czyli już podejmują decyzję o przełożeniu. Z pewnością jest tak, że nie ma co w tym momencie robić jakiegoś wielkiego zgromadzenia, bo nawet jeżeli w maju będzie bardziej liberalne już podejście do wychodzenia, to i tak będą jakieś odległości pomiędzy nami. Także to i tak w Kościele będzie z jakimś utrudnieniem. Natomiast moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem jest, jeżeli chodzi o Komunię Świętą, żeby zrobić tak, że pójdziemy nie w ilość, a skoncentrujemy się na, w cudzysłowie, jakości, bo to nie chodzi o jakości w ogóle komunii, tylko przeżycia tego, że sytuacja wymusza, żeby to nie było masowe. I można na przykład zaproponować księdzu, jeżeli tam grupa jest nie za duża, na przykład do 50 osób, żeby Komunia Święta była na niedzielnych mszach świętych od kwietnia do czerwca. I zawsze po dwie osoby, po dwoje dzieci, na przykład w taki sposób. I jeżeli troszeczkę będą poróżnione, jeżeli chodzi o kwarantannę, że to już nie będzie 5 osób, ale jak było wcześniej do 50, to my raczej pójdziemy w tym kierunku w parafii. Że zrobić niedużą imprezę, gdzie dzieciaki po prostu są tak jakby przejęte bardziej tym, czy równo idą, czy odpowiedzi są właściwe, tylko że schodzimy do wnętrza. Spotykacie się z Panem Jezusem. Być może to jest okazja ku temu. Ja bym raczej tak to prowadził. Jeżeli ktoś z Was planuje chrzest, sytuacja jest podobna. Chrzty z reguły są w małym gronie, chyba że są podczas mszy świętej, ale one mogą być w małym gronie. Natomiast największy problem jest ze ślubami.
gdzie macie już wszystko poplanowane. Wiadomo, że uroczystości nie będzie. Natomiast co do samego sakramentu. I moja odpowiedź, moja porada na to jest taka: nie odwołujcie ślubu, zwłaszcza jeśli mieszkacie osobno. I ten ślub miał być też czasem, że to już jest zaplanowany, że mieszkacie razem i tak dalej. Ja bym tego nie przekładał. I na razie osoby, którym o tym mówię, przyjmują to z dosyć dobrym jakimś entuzjazmem, a mianowicie w taki sposób, że są na ślubie oni i rodzice. W tym momencie jeden z rodziców może być świadkiem, jest tylko msza święta. I plan jest taki, że na pierwszą rocznicę ślubu będzie odnowienie przyrzeczeń małżeńskich i impreza weselna. I na razie osobom, które u nas biorą ślub, mówiąc w ten sposób o danej sytuacji, patrzą, że to ma ręce i nogi. Natomiast jeżeli ktoś z Was mieszka razem, czyli ślub jest trochę formalnością, że no to musicie podjąć jakąś decyzję, czy w jakim to ma iść kierunku. Natomiast dla osób, które podchodzą do tego w taki sposób, jak mówi Kościół, że to jest też zaplanowany gdzieś już czas w drodze ich rozwoju i teraz odkładanie tego nie wiadomo na ile, potem nie wiadomo jak z salą, jak to się ułoży. Moim zdaniem lepiej jest wziąć ślub tak, jak było planowane. Wiadomo, że będzie bez gości, bardzo skromne towarzystwo, bardzo skromne, czyli z tym ograniczeniem może być nawet do 5 osób. Ale ważne, żebyście złożyli przysięgę. Zresztą jak jest rodzina, to jest inna sytuacja, bo to są wasi rodzice, z którymi macie cały czas kontakt i oni mogą być świadkami. Potem mogą być inni świadkowie na waszego odnowienia przyrzeczeń i całej uroczystości. To można zaplanować i dobrze zrobić. Także to jest moja odpowiedź na to pytanie. Pewne rzeczy wymagają przełożenia, ale myślę też, że przy dużej dojrzałości możecie normalnie zacząć funkcjonować i mieć ślub teraz taki, a później zaplanować, jeżeli nie będzie możliwości na pierwszą rocznicę ślubu, bo nie wiadomo, jak się wszystko rozwinie, to na drugą. Ale przekładanie nie wiadomo dokąd i jak jest, myślę, zbyt dużą pułapką, zwłaszcza dla osób, które nie mieszkają razem, a przez ślub planują zamieszkać razem. To jest moja odpowiedź na to pytanie, ale napiszcie swoje komentarze, co wy uważacie, jakie macie rozwiązania u siebie w parafiach, co wam ksiądz powiedział, jakie dał propozycje. Bardzo was zachęcam, żebyście podjęli ten temat w komentarzach. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, I chcę Wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Robimy program dla dzieci, rewelacyjny, półtorej godzinny na żywo, codziennie, o godzinie 11 na naszym drugim kanale live. Tutaj macie link do jednego z tych programów. Wejdźcie sobie i za bardzo, bardzo Was zapraszam, żebyście dzieciakom w wieku od 6 do 11 lat właśnie to pokazali. Będą zachwycone. Z Panem Bogiem. Kciuk w górę i subskrybujcie kanał.